Jest mi bardzo miło, że mogę dla Państwa tę ceremonię poprowadzić. To ważna dla nas uroczystość. Przede wszystkim chcemy Państwu podziękować za współpracę i taki też tytuł nosi nasz medal. Siła współtworzenia. Gdyby nie Państwo, gdyby nie ta siła współtworzenia, to te targi by się nie udały, a tak to proszę bardzo, jesteśmy. Obeszliśmy wszystkie Państwa stoiska, stanowiska, no i jesteśmy pod wrażeniem, jak pięknie je Państwo przygotowali i mamy nadzieję, że przyciągną jak największą liczbę odwiedzających. Dziękujemy bardzo. To wyróżnienie dla najlepszych z najlepszych, ale już o tym, o samych targach więcej opowie, opowie pan dyrektor Dariusz Drąg. Zapraszam serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Wielki ukłon dla naszych wystawców. Z tego miejsca chciałem wszystkim wystawcom podziękować za przygotowanie tej ekspozycji targowej, Państwa produktów i chciałbym z tego miejsca także zapewnić o pewnym podziękowaniu i docenieniu to, co koleżanka tu powiedziała, siła współtworzenia, za tą odwagę, za to, że Państwo żeście się zdecydowali wystąpić, jesteście i pokazujecie te produkty. Ja życzę dużych, ciekawych rozmów biznesowych. To jest debiutujące nasze wydarzenie targowe i mamy nadzieję, że będą one z roku na rok wzrastały i jakościowo od strony wystawców, i ilościowo od strony zwiedzających. Tego sobie i Państwu życzę. A teraz już przejdziemy do medali, ale zapraszam dwóch panów o, o wręczenie tych medali. Pana Pawła Babskiego, prezesa Krajowej Izby Targowej. Targi są ważnym narzędziem marketingowym, stąd obecność pana prezesa na tej naszej uroczystości, który w imieniu Ptak Warsaw Expo będzie wręczał te medale. Oraz drugą osobę chciałem doprosić, pan Jerzy Romański, prezesie Ogólnopolska Federacja Małych i Średnich Przedsiębiorców. Honorujemy to, tę organizację z uwagi na to, że reprezentuje małe i średnie przedsiębiorstwa, które budują polski, polską potęgę gospodarczą. Ostatnio się dużo mówi o naszym potencjale. dwudziesta, świat, dwudziesta gospodarka na świecie. No, oby tak to wszystko było prawdą i, i tego i Państwu, i sobie życzę. A teraz już wręczamy medale.
Tak jest. Teraz przechodzimy do tego, co najważniejsze. Współtwórcą sukcesu targów, drodzy Państwo, jest firma E P A C Poland. Zapraszamy serdecznie na scenę pan Piotr Świąć.
Jest pan Piotr już z nami.
Jest pan Piotr. Prosimy o brawa. Prosimy o brawa, prosimy o oklaski.
Tak. Chcemy docenić Państwa.
I zaraz oddam mikrofon i poproszę, żeby kilka słów powiedzieć, opowiedzieć o swojej firmie. Proszę do środka, moje gratulacje, proszę przyjąć. O, tak. I oddaję mikrofon, kilka słów o waszej firmie, z jakimi produktami przyjechaliście na te nasze targi.
Przyjechaliśmy typowo z Flexible Packaging pod marki własne, pod klientów, którzy robią, tworzą nowe wzory, nowe możliwości otwierają dla swoich e, potencjalnych też klientów. Także generalnie Flexible Packaging bardzo fajnie się rozwija i widzimy tutaj potencjał, także to jest też powód, dla którego tutaj jesteśmy na tej imprezie.
Dziękujemy bardzo.
Ja, ja, wielkie brawa, ja wszystkim zresztą Państwu się te brawa należą. Ja się cieszę, że Państwo jesteście na tych naszych targach i pokazujecie te swoje e, rozwiązania. Życzymy powodzenia, proszę nie odchodzić, bo na końcu sobie zrobimy taką e, fotografię familijną. A teraz już zapraszam na scenę i przechodzimy do kolejnej firmy.
Tak jest.
Na scenę, na, na widownię.
Tak jest. Na widownię. Tak, tak, ale tak jak faktycznie pan dyrektor powiedział, prosimy wszystkich laureatów o pozostanie do końca ceremonii. Ona naprawdę będzie niedługa. Na koniec wspólne familijne targowe zdjęcie i toast też przygotowany. Współtwórcą sukcesu targów, drodzy Państwo, jest również firma Tefa Group. Zapraszamy serdecznie na scenę pan Jakub Żurek.
Panie Jakubie, jest Pan z nami? Pewnie klienci... A, tak, pewnie klienci za, zatrzymali.
To dotrzemy, dotrzemy.
Dobrze, to my tam dotrzemy. Kolejna.
Kolejną firmą, której chcemy podziękować za współpracę, to firma A G Consult. Zapraszamy serdecznie, pan Grzegorz Zwoliński.
Panie Grzegorzu, jest nam miło gościć Pana. Zapraszamy na scenę.
Prosimy o oklaski, brawa.
Prosimy brawa. I zaraz już poprosimy o wypowiedź. Proszę przyjąć ten medal w dowód uznania i w podziękowaniu za siłę współtworzenia naszego, naszego wydarzenia targowego. Proszę przyjąć moje gratulacje. Dziękuję serdecznie. Proszę kilka słów.
A G Consult jako firma technologiczna jest trochę inną niż te, które dzisiaj się wystawiają. Natomiast my dostarczamy rozwiązania, które usprawniają procesy produkcyjne i magazynowe, całą logistykę. Więc technologia jest potrzebna również podczas tych targów marek własnych.
Dziękujemy pięknie, dziękujemy, brawo.
Dziękujemy bardzo. W imieniu wystawcy chciałbym serdecznie zaprosić na stoisko firma A G Consult. Dziękujemy.
Tak, jeszcze, tak, tak. A teraz kolejny współtwórca sukcesu targów to firma Wiesław Lewandowski, a nagrodę odbierze pan Marcin Ciechański. Wielkie brawa, proszę.
Wielkie brawa, pan już tutaj do nas za-, zachęcamy, zapraszamy. Byłem na stoisku, widziałem, pan Lewandowski, firma. Proszę przyjąć medal, proszę przyjąć dyplom. Do środka zapraszamy, kolega tu już robi zdjęcia, a ja pana poproszę o zabranie głosu. Moje gratulacje.
Firma Lewandowski produkuje papiery higieniczne od trzydziestu czterech lat. Ręczniki, papiery dla małych sieci, większych i klientów detalicznych również. Marka własna.
Dziękujemy bardzo.
Wielkie brawa.
Brawo.
To przy wejściu po lewej stronie. Tak, tak. Dziękujemy bardzo. I kolejny.
Teraz kolejny współtwórca sukcesu targów to firma L Y O dwa Go. Zapraszamy na scenę pan Bartosz Lisik. Brawo.
Właśnie, panie Bartoszu, pan nam rozszyfruje tą nazwę, bo nie wiem, czy L G Go czy Go.
Czy Lio. To jest Lio to go.
Ale zaraz poprosimy L U O to go.
Myślę, że chodzi o owoce liofilizowane i to będzie Lio to go.
Proszę bardzo. Świetnie, bardzo gratuluję. Proszę przyjąć moje gratulacje. Cieszę się, że jesteście na targach. Kilka słów właśnie o firmie.
Dziękuję za nominację. Firma Lio to Go produkuje produkty liofilizowane w, w takiej normalnej postaci typu truskawka, malina, a także w dosyć innowacyjnej w postaci dysków. I zapraszamy na nasze stanowisko na poczęstunek. Dziękuję.
Dziękujemy faktycznie.
Stoisko jest tutaj, koleżanka tam była.
Tak jest.
Pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.
Bardzo kolorowe i bardzo smaczne. Ja już próbowałam, także faktycznie polecam Państwu.
Tak. Oczywiście. Bardzo serdecznie dziękujemy za waszą obecność. Dalej.
Kolejnym współtwórcą sukcesu targów jest firma Sleepy Polska. Zapraszamy na scenę pan Wedat Bohdaniuk.
Bardzo serdecznie prosimy o brawa.
Brawo, proszę.
Moje gratulacje. Cieszę się, że jesteście. Kilka słów na temat New Label. Po co przyjechaliście, z jakim produktem na te targi? Może nie po co, tylko z jakim produktem?
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. My reprezentujemy markę Sleepy, to jest turecka marka. Głównie produkujemy produkty dla higieny, pieluchomajtki dla dorosłych, dla dzieci, chusteczki do czyszczenia i takiego typu rozwiązania. W związku z czym też zapraszamy Was do naszego stoiska, żeby się zapoznać z naszym asortymentem. Dziękuję.
Dziękujemy pięknie.
Byłem, próbowałem, te wszystkie produkty są naprawdę wysokiej klasy, wyprodukowane z dużym poczuciem też smaku i estetyki. Bardzo ładne te produkty są.
Mamy również wyróżnienie od Federacji Małych i Średnich Przedsiębiorców dla Fundacji Zdrowy Ląd.
Jest z nami,
Zapraszamy serdecznie pan Tomasz Stopa.
jest pan Tomasz Stopa z nami.
Czy jest pan Tomasz?
Chcieliśmy wyróżnić właśnie tą organizację. No niestety, ale nie dotarł, więc to przekażemy.
Tak.
Ja zaproszę teraz wszystkich naszych laureatów.
Laureatów.
Serdecznie Państwa zapraszam do wspólnego zdjęcia.
Zapraszamy wszystkich Państwa na scenę z medalami, dyplomami. Raz jeszcze zapraszamy do wspólnego zdjęcia, tak jest, familijnego zdjęcia oraz proszę częstować się lampką wina musującego, bo wiem, że pan dyrektor będzie chciał wznieść toast za pomyślność waszych biznesów i całej branży.
Do wspólnego zdjęcia.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, no cóż, ja będę y, kilka słów powiem jakby podsumowania. Te targi zrodziły się z pewnego pomysłu, że widzimy, jak bardzo rozwija się branża właśnie marki własnej. Praktycznie nie ma mm, branży, w której marka własna nie funkcjonuje. Wielkie sieci handlowe, wielkie koncerny zamawiają własne produkty. Cieszę się, że to miejsce Ptak Warsaw Expo ma miejsce taka właśnie prezentacja produktów dedykowanych i dla branży chemicznej, i dla branży, nazwijmy, chemii gospodarczej, ale też właśnie spożywczej. Z tego miejsca zatem wzniosę to, żeby się jak najlepiej rozwijały Państwa biznesy, żebyście mieli jak najlepszych klientów. Powodzenia i pomyślności. Dziękuję za Państwa obecność. Dziękuję.
Wielkie brawa, gratulujemy jeszcze raz. Scena należy do Was, drodzy Państwo, można robić zdjęcia, korzystać z obecności na scenie. Jeszcze raz wielkie gratulacje.